Serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Mianowicie widzowie, mam do zakomunikowania wam kilka rzeczy. Generalnie na pewno muszę podziękować za chęci powiedzenia mi mniej więcej, gdzie znajduje się jaskinia związana z książkami z tej Anniversary Edition. Bardzo jestem wdzięczny, no ale będę szukał to samemu. Jak się natrafi, no to trudno. I generalnie widzowie, jest jeden problem. Generalnie nie zostaniemy Tanem Mortal, ze względu na to, że ja próbowałem sobie wczytywać. Generalnie odcinek pojawiłby się już wczoraj, czyli w czwartek. A powiedzmy, nastąpiły pewne komplikacje i trochę moja irytacja sprawiła taka, że w ogóle nic z tego nie wyszło, bo w większości przypadków to robiłem tak, że wczytywałem zapis, widzowie, i próbowałem coś robić wcześniej, nie? Czyli na przykład tutaj jak mamy dom Faliona, zapis, to tutaj wczytywałem grę i od tego punktu zaczynałem i próbowałem zrobić jakieś questy. Generalnie jest tak, że zadania, które mamy do zrealizowania, żeby zostać Tanem, to jest tak, że pierwsze to jest zadanie z wampirem, nie? I ogarnięcie sytuacji z Alwą i tak dalej, nie? To jest jeden quest. No i tutaj nam wskakuje. Druga rzecz to jest misja, no drobny questik, że po prostu bijemy się z tym mieszkańcem Mortal, który może być potem chyba naszym followersem i z nim trzeba się pobić na pięści. On powie, że chyba dobra walka, czy coś w tym stylu i po prostu mamy wtedy 2 na 3. Trzecia misja nie jest ta, co powiedzmy idziemy i zdobywamy książkę dla tej alchemiczki w Mortal. To się nie zaliczy w ogóle do tych questów, bo już to sprawdzałem. A zalicza się quest córki tej Ygritte, nie? I generalnie tam jest taka niezła komedia, że po prostu widzowie, nie wiem, co ja mam zrobić, bo ja wam to pokażę. Bo generalnie my powinniśmy podejść do tej córki i mieć możliwość, że ona nas zagaduje i mamy sytuację taką, że ona nas prosi do pójścia chyba z listem do kapliczki Kinaret, tak? Dobrze pamiętam? Kinaret do Białej Grani i tutaj musimy przyjść po prostu w tym miejscu, dokładnie tutaj pomiędzy jest po prostu kapliczka, nie? No i tam przy jednej kapłance po prostu dajemy to list od niej, nie?
I powiem wam tak, że ja na tym, powiedzmy, gameplayu, na tej postaci, nie odpala mi się ten skrypt. Nie ma tego w ogóle, nie? I mój problem leży też w tym, że nie wiem, co ja mam zrobić, bo tak, ja zrobiłem tak, że wyszedłem, no i wczytałem sobie po prostu inną moją postać, powiedzmy mojego orka, i po prostu ja tu przychodzę i mój ork nigdy nie widział jeszcze Morthal. Wchodzę do środka i ona mi daje tego questa. I teraz moje pytanie jest takie, nie wiem, jak robimy, widzowie, co wczytujemy do momentu i łudzimy się, że nie wiem, który to był zapis, w którym nie znamy w ogóle Morthal, no nie? No ale co, mam wczytać jakoś mega daleko do tyłu, tylko po to, bo quest mi się jakiś jeden odpala? Powiedzmy, że byśmy to zrobili na 100, no nie? No ale taki jest Skyrim i ja tego nie będę robił, bo ludzie niektórzy oglądają ciągiem i bardzo dużo takich jakby jest questów, które... O, na przykład ona tu idzie, nie? To jest córka.
Ja nie odziedziczyłam po matce daru, ale widzę pewne rzeczy.
Ona powinna... No i ona nic nam nie daje, widzicie? Mam nic, totalnie.
Kiedyś zostanę jarlem.
Kompletnie nic. A ja tu powinienem dostać questa, żeby zanieść list do kapliczki Kineret i tam dać, powiedzmy, ten list jednej z kapłanek. Bo tak miałem w sytuacji takiej, jak grałem swoim orkiem i ja tu wchodziłem i ona mi tego questa dawała.
Często przypomina mi matka. Myślę, że będę mogła pomóc mieszkańcom Mortalu, tak jak ona.
I ja teraz nie wiem, o co tu chodzi, że ona mi tego nie chce dać. Nie wiem, przez to, że jestem może... Bo próbuję szukać po prostu winy w sobie, tak? Nie wiem, przez to, że jestem wilkołakiem, problem jest taki, że ona nie chce mi dać tego zadania. Czym jest gdzie jest problem, nie? I może po prostu zdejmiemy faktycznie to moc wilkołaka tak po prostu, bo tak z tego jakoś mocno nie korzystam. Jedynie co, no to zostaje nam moc na odporność na choroby, nie? Bo krew płynąca z twoich żyłach sprawia, że mamy po prostu odporność na choroby. No, w niektórych przypadkach to jest spoko. No ale to tylko jeden z rzeczy pozytywnych, no nie? I teraz pytanie do was, widzowie, co my robimy w takiej sytuacji? No bo trzeba uznać, że my to zrobiliśmy, tak?
No mogę się później jakoś pobić tutaj z tym jednym z mieszkańców na pięści. Będziemy mieli 2 na 3, no ale Tanem już nie dostanę i nie dostaniemy Huskarla, no nie? Czyli tego powiedzmy obrońcę dla Tana, nie? Do jego powiedzmy miasta. No to my tego nie będziemy mieli. No i trzeba uznać, że to nie istnieje, nie? Trudno się po prostu mówi.
Podobno udało ci się dostać na ślub cesarskiej
Więc nie wiem, jakie są tu zmienne, że ona, ta córka nie chce z nami gadać.
Muszę mieć oczy otwarte. Cholerne smoki mogą na nas spaść w każdej.
Dokładam starań, by Idgrod nie marnowała czasu i... Właśnie tego szukali tutejsi ludzie. Spokojnie.
Okej.
Teraz niektórzy martwią się, że ten czarodziej... W Mortalu nie ma żadnych domów na sprzedaż. Jeśli jednak chcesz, mogę ci sprzedać ziemię, na której zbudujesz własny dom.
Okay. Biorę.
Świetnie. Witaj w gronie tutejszych posiadaczy ziemskich. Oto dokument potwierdzający twoje prawa do ziemi. Jeśli to ziemia na wybrzeżu po drugiej stronie delty K... A, ostatnio życie w Mortalu jest trudne. Pojawiły się... I jeszcze... Ludzie po prostu szukają mądrości.
Przepraszam was, widzowie, że tak skipuję.
Wszystko się ułoży.
W tej sali nie będziesz. W takim razie zajmij się własnymi sprawami.
Generalnie ja tu bardzo dużo razy skipowałem coś i musicie zdać sobie sprawę, że ja tu kilkanaście razy już z tymi ludźmi gadałem.
Nie zwracaj proszę uwagi na Jorika. On wcale nie jest szalony.
I ona...
Naprawdę.
Ja nie wiem, co mam zrobić, no nie? Czemu mi się to nie odpala?
Ja nie odziedziczyłam po matce daru, ale widzę pewne rzeczy.
No i nam się to nie odpala, bo to jest trzeci quest, no nie? Który się zalicza dla mieszkańców Mortal, no nie? Nie wiem, co mam z tym zrobić, bo wychodziłoby tak, że co? Ja cofam do pewnego momentu do tyłu, a to rzeczy, które powiedzmy już robiłem, to po prostu jakoś off camera bym zrobił i doszedł do tego momentu, w którym my jesteśmy. Tylko pytanie jest takie, czy ja w ogóle znajdę jakiś zapis, w którym ja nie znam jeszcze, powiedzmy, Mortal, no nie? To jest w ogóle pytanie, czy jest w ogóle jakiś taki zapis, w którym faktycznie jest coś takiego, że ja nie byłem w Mortal. No ale zobaczmy, czekajcie. Zróbmy tak, że zapiszemy. Możemy się na chwilę pobawić i zobaczymy, czy to w ogóle działa, bo zobaczę. I postarajmy się coś wczytać jakoś mega daleko. Powiedzmy, że tutaj, no nie? Wczytajmy sobie i zobaczymy, czy my mamy poznane miejsce.
Mortal. Bo jeśli faktycznie dałoby się jakoś to odblokować, no to bym zrobił tak, że ja to robię, a wszystko po bokach to bym... I zobaczmy, Mortal jest odkryte czy nie? Nie jest. Nie? No i tu jest, nie jest odkryte. Spróbujmy zrobić jedną rzecz. Pójdziemy do karety, nie? I pojedziemy bryczką do Mortal i zobaczymy, czy ona z nami zagada. Czy nie będzie z nami chciała gadać. No zobaczymy, nie? Taki po prostu test, bo i to jest ostatnia rzecz, którą tak próbuję. Może jeszcze off camera będę coś tam próbował bez was testować, czy to się da jakoś, powiedzmy, naprawić. No ale chciałbym coś w końcu po prostu wrzucić na kanał, a nie, że po prostu ja zostaję w plecy i nic się na kanale nie pojawia. Są osoby, które po prostu lubią sobie coś tam obejrzeć, nie?
Liczę, że kiedyś lepiej się poznamy.
No.
Mogę zabrać. Dokąd chcesz jechać?
Do Mortal.
Właź na wóz i spadamy.
Dobra, fajnie.
Nie można wymarzyć sobie lepszej pogody.
No, nawet ładne. No, zobaczymy, czy coś się zmieni, czy nie. No i mamy sytuację, że oni są przed wejściem, bo oni się tutaj denerwują.
Co Jarl ma zamiar z tym zrobić?
Ojej, idzie Idgrod.
Jak możemy czuć się bezpiecznie we własnych domach?
Nie zwracaj proszę uwagi.
Co my... Co jest, widzowie? No nie wiem. Ona jest zablokowana, no.
Jorika.
Proszę, już wystarczy.
Kiedyś w tej chwili moim...
Powiedziałem Idgrod o waszych obawach.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Zajmie się wami.
Tak?
Proszę, wróćcie do swoich zajęć.
Ona jest zablokowana.
Nie potrzebujemy tu czarodziejów.
I teraz pytanie, czy ja muszę znaleźć tego Jorika.
Moi rodzice umarli lata temu.
Agni. Nie, to jest to dziecko, co się Falion opiekuje.
Teraz zajmuje się mną Falion.
Jeśli masz jakąś sprawę do Jarla, musisz najpierw
Mortal był kiedyś spokojnym miejscem.
Benor.
porozmawiać ze mną.
Z drugiej strony Nie mam czasu na rozmowy, chyba że o tartaku.
To jest ten chłop, z którym trzeba się pobić.
Za dużo pracy.
Alva. Gdzie ten dzieciak jest? Nie wiem, może z tym dzieckiem muszę pogadać i potem z nią? Ale przecież na tamtym kącie, no na tamtej postaci, co to robiłem i ona z nami zagadała, to ja z tym dzieckiem w ogóle nie gadałem. I quest się odpalił.
A, szukasz czegoś?
Nie, no ona się nie odpala. Okej. Jest ten dzieciak, Jorik.
Nie jesteś jak... Czasem się... Gorm myśli, że moja mat... To tak?
Dokładam starań, by Idgrod nie marnowała czasu i zajmowała się wyłącznie ważnymi sprawami.
Dobra. Nie. Nic nie działa. Teraz z nim wszystko.
Zbyt wielu ludzi. Właśnie tego. Teraz niektórzy martwią się. A, ostatnio życie w Mortal. Pojawiły się i jeszcze. Ludzie po prostu szukają mądrości. Wszystko się ułoży.
Wypróbuję wszystkie jakieś możliwości.
Zatem jestem... Nie czas na... Nie zna... Czas pokaże, że miałam rację.
Nie zwracaj proszę uwagi na
Nie. Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Rika. On wcale nie jest szalony. Naprawdę. Ja nie. Nie.
Dobra. Nie mam do tego siły, widzowie. Przykro mi, widzowie, ale chyba nie jestem w stanie jakoś tego wyprostować. Okej. To jest auto. To był ręczny zapis. Dobra. No to wracamy do sytuacji.
Jeśli masz jakąś sprawę do Jarla, musisz najpierw porozmawiać ze mną.
Bo muszę wam powiedzieć jeszcze, widzowie, jedną rzecz, że my obecnie pójdziemy sobie do naszej posiadłości. No, możemy się przejść nawet pieszo, tam nic się nie stanie, nie? Jeszcze sobie damy trochę światła. Płomień świecy. Nie. Dobra, dobra, lećmy. No i powiem wam, widzowie, tak. Problem jest taki, że zadanie z Falionem, które po prostu odnajdujemy, bo tu wystarczy iść chyba do prosto i on mniej więcej w tym gdzieś rejonie jest, bo to już robiłem. I Falion, że powiedzmy Jarl, mówimy, że on coś tam robi i wyczynia w lesie, nie? Coś tam odwala, to też nam nie zalicza tego questa. Po prostu mam córkę zbugowaną tej Jarl i no nic na to nie jestem w stanie poradzić. Nie wiem po prostu. Może ja coś przeskoczyłem, czy co. Nie wiem, wątek główny z tymi z gromowładnymi cesarstwem, wojną domową mam popchnąć do przodu i co, ten jej syn będzie umierający, czy nie wiem, no po prostu quest z kaplicą Kynareth mi się nie odpala i nie jestem w stanie być tamem, no. No bo generalnie no chciałem zrobić po prostu gierkę, żeby była na 100%, ale no to wychodzi, że nie będę mógł w stanie tego zrobić. No nic, no. Ogramy to tak, jak ma być i będę miał po prostu szybciej do ogrania, powiedzmy, z wyzwaniami i Skyrima i z modami na poziomie przetrwania, nie? A chciałbym po prostu ograć, powiedzmy, z jakimiś takimi wyzwaniami gierkę, nie? Czekajcie, widzowie, bo na pewno jedną rzecz zapomniałem zrobić, bo ja byłem na tamtym koncie i musiałem bardzo szybko jakieś rzeczy robić, czyli wchodziłem do jaskini z tym wampirem na innym koncie, po prostu na innej postaci. No, ja muszę to przestawić, bo byłaby lipa, nie?
Bo ja tam musiałem szybko speedrunować wszystkie zadania z Mortal, żeby... O, no teraz jest git. Bo tam musiałem speedrunować, bo myślałem, że mi się ta córka odpali, nie?
Tylko na tyle cię stać?
Że dostanę tego questa. Uhuhu, jaka silna jest. No jednak nie. Chain Lightning. Lidia, dawaj łuk.
Osłaniam cię.
Po co ty to używasz?
Będę dźwigać twoje ciężary.
Jeszcze jakbyś potrafiła używać łuku, jak powiedzmy w Falloutie 4 followersy strzelają, to jeszcze by szłoby to.
Ty przodem, ja za tobą.
Ale jesteś kaleką, Lidia. Jeśli chodzi o to. Nie powinnaś nic robić. O, tam u góry jest obóz gromowładnych. Można sobie go odhaczyć, bo potem jak będziemy mieli wojnę domową, bo to wtedy jak jesteśmy po stronie cesarstwa, to potem jest po wojnie sytuacja, że wszystkie obozy tych, powiedzmy, buntowników, no nie? A trzeba zniszczyć. No dobra, to nie jest jakiś tam problem, dobra, nie będę tam szedł. Mniejsza o to. Lećmy do tego domku, co mam naprzeciwko. No. Ale nie wiem, próbuję jakoś pomyśleć nad tym, jaki jest w ogóle problem tego, że mi się to zablokowało, widzowie. Jestem bardzo ciekaw, co możecie mi poradzić, bo wydaje mi się, że próbowałem wszystkiego i nie wiem, no. Bo na przykład takie głupoty typu usuń grę i zainstaluj od nowa, albo spójność plików, to byłoby komedia, no ale nie wiem, spróbuję na spójność plików na przykład zrobić chociaż, no ale to tak i tak byłoby śmieszne, że to w takim wypadku to co, nie wiem, quest ci się buguje randomowo? No przecież to jest jakaś kpina totalna. No nie powinno być takich rzeczy przecież. Okej. Mamy domek. Tutaj generalnie jest bardzo fajnie z tym domem, bo to jest, jak on się teraz tutaj nazywa? Posiadłość Windstad. Dobra. I tutaj jest tak, że można zrobić chyba w tym jeziorku staw, nie? O, horkeje.
Dobra, ładnie.
Nie dasz mi rady!
Pięknie. Nie no, okolica jest bardzo fajna. Chociaż chyba ta z Gwiazdy Zarannej jest jeszcze gorsza, bo no. Tam byłaby spoko, jakby nie to, że się giganci bardzo często obok młyna pojawiają. Szczerze, ja bym chyba najbardziej lubił tą farmę, co jest koło Rorikstead, która mówiłem wam, że jest zbyt OP, ale ona byłaby spoko, jakby tam można było więcej mieć interakcji budowlanych tam i modernizacji jakoś tego, bo zastosowania i możliwości w tym miejscu są tragiczne, ale pod kątem alchemicznym no, są najlepsze w grze, nie? Bo tam jest 44 sadzonki, nie? Możliwe do zasiania po prostu miejsca. Więc mega mocne. Rzeczy chyba ze skrzynki muszę wyciągnąć. Z tego co pamiętam, to chyba narzędzia i możliwości to chyba zawsze są na jedno, nie? Że na ten podstawowy domek do zrobienia, z tego co pamiętam. Dach. Gwoździe znowu. Sztabek mam mało. Będzie trzeba kupić. Żelazo. Dwa zawiasy. No żelazo mi braknie. Dwa zawiasy. Dobra, na styk. O, ogród. Zagroda. O, i macie staw, co nie? Staw hodowlany można mieć w tym miejscu. To jest akurat spoko. No. Taki po prostu mały domeczek, co nie? Coś możemy tutaj zasiać. Grzybnie bym zasiał. No, zawsze spoko. Grzybnia jest mega dobra. Jest do trucizn na paraliż. I gdzie tu mamy wilczy korzeń? Jest wilczy korzeń. Jeszcze wilczy jeden korzeń. Do tego mamy Kępę? No, możemy zasiać niby. Wyniszczenie, podatność, por, psianka, pszenica, paraliż, tykwa, premia do zaklinania. No ja bym na pewno chciał zasadzić chyba kępę, ale no tego mam mało mimo wszystko. Mało tych zapasów. Dobra, kępy można zasadzić. Kępy zawsze się przydadzą. Nie wydaje wam się, że to jest mniejsze? Nie, trochę inny układ jest. Ta, bo tam obok Falkret, co mamy posiadłość, to tu jest chyba może więcej? W tą stronę raczej? Ta. Chyba inaczej rozstawione jest. Smoczy język. To można dać, bo tego mamy mało. Jeszcze jaki składnik alchemiczny jest, który mamy go mało. To można dać jeszcze. I co tu jeszcze jest takiego, co mamy mało? No, śnieżynkę można dać. Może być. To sztabki żelaza musimy kupić. To na pewno. No nic, widzowie. Będziemy chyba uciekać z Lidią. Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić związane z tym, że mamy tutaj zablokowane. Tylko pamiętajcie, że to nie jest moja wina, nie? No po prostu Skyrim stwierdził, że nie będziesz mógł być tanem Mortal i koniec, nie? Więc no, trzeba się obejść smakiem i się po prostu mówi trudno, nie? A w ten po prostu domek nie będziemy jakoś dużo inwestować, bo to tak zrobimy tylko dobudówkę, środka nawet nie będę wykańczał, bo bez sensu. Szklarnię zrobimy i wywalone chyba w to miejsce i tyle. Co jakiś czas się po prostu przyjdzie po plony ze składników alchemicznych i z tych ziółek i nic więcej, nie? No nic. Mam nadzieję, że wam się podobało i powiedzcie, co myślicie o tym, no. Po prostu może zajmiemy się czymś po prostu innym i tyle, no nie? Nic tu po nas. Tak mi się wydaje. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do samego końca i sorki, że nie było po prostu odcinka już wczoraj, bo po prostu wyszły pewne komplikacje i nie wiedziałem, co mam mniej więcej zrobić. Czy po prostu to olać i iść po prostu do przodu i się tym nie przejmować. No, pewnie teraz z doświadczenia po prostu mi to zostanie, że Po prostu bym się nie przejmował i grał dalej, no nie? A nie jakoś tam się starał, wczytywał, sprawdzał jakieś inne możliwości, nie wiem, domniemał, że nie wiem, bo już mi tak idzie na głowę, że myślę, że przez to, że jestem, nie wiem, wilkołakiem, to ja z nią nie mogę gadać, no ale to byłby absurd, co nie? No nic, dziękuję wam za oglądanie, na razie, cześć.